Cześć siemanko, z tej strony Szary dziewięć, dzisiaj ze mną Kapciox, jak już był też na live'ie.
Siema ludzie.
Właśnie znaleźliśmy diaksy na serwerze, z którego był już dzisiaj live. Kto był, ten był, najpierw był z Coxcrafta, potem z tego serwera. No i tak.
No to kopiemy. I ogólnie to mamy do zeksplorowania całą kopalnię, która tutaj się znajduje, bo znalazłem ją przypadkowo, ale jest dużo fajnych rzeczy.
Kopiemy diaksy. To tak, my możemy wam dać timer, gdzie ten, gdzie będzie pokazywał, bo zapewne idziemy chyba teraz kopać diaksy, więc dodamy wam timer, ile nam zajmie kopanie diaksów.
Okay.
To sekundka, jeszcze chwilę tutaj połazimy, czy tutaj ktoś jest.
Ile czasu nam zajmie do następnych diaksów?
I wtedy wam się
Tak, puścimy wam wtedy timer.
puścimy. Nie, właśnie teraz puszczamy timer, wtedy wam, bo wiecie, będzie stopka nagrywania, tak powiem.
Tutaj chyba nie ma czegoś.
No i go, no to idziemy do już kopać. Na, ja idę na F trzy jedenaście. Uff. Ej, tylko żarcie nie mamy.
Ja będę eksplorował.
Okej, no, no to idziemy kopać i ja idę tutaj na jedenastkę kopać.
No dobra. A ja będę po prostu eksplorował tą kopalnię.
No to tak. Mm, rozpoczynamy już timer. I widzimy się z wami przy kolejnych diaksach.
Jak ktoś znajdzie diamenty.
Okej. Okej, to tak. My już znalazłem właśnie diamenty przed chwilą. Jak widzicie, zajęło nam to sześć i pół minuty prawie. No i tak. Mm, kupimy te diamenty. Sorki za powiadomienia. Okej, pękł kilof, no to szybciutko już. Znajemy się.
Właśnie ja też muszę sobie zrobić kolejne kilo, bo mi już siada.
I kopiemy.
Znaczy nie siada, ale i tak zrobię.
Jesteśmy na siódmej minucie. Oj, oj. No to tak. Trzy, dwa, jeden, kopiemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mm-hmm.
Jeszcze plus moje diamenty.
No, to ile?
Ja mam sześć.
Czekajcie, no to F trzy plus G. Oj, oj, to jeszcze trochę.
Oho, ja doszłem do miejsca, w którym jeszcze nas nie było.
Mm, super.
Dużo redstone'a.
Hmm.
Wykopę. Level będzie.
Ten odcinek to będzie miał chyba jakieś trzy minuty. A nie no, potem go jeszcze dokończę.
Później na przykład coś jeszcze porobimy.
No, my będziemy teraz kopać z tym timerem nadal. Pauzujemy wam nagrywanie. Będziemy dalej kopać z tym timerem.
Aha, nic nie ma.
No to tak. Widzimy się przy kolejnych diaksach, o ile takie be-, takowe będą. Okej, ja już zastopowałem stoper, właśnie znalazłem diaksy. Mm. No i tak, teraz je wykopiemy. Możemy teraz wykopać te diaksy. No i nie wiem. No i mogę pójść dalej kopać chyba. No, przed siebie F trzy plus G. No, no to dawajcie.
Dwa baby zombie mnie gonią.
Kopiemy. Kapciok zginął, ale tu jest keep inventory, co nie jest takie zbyt dobre, ale no.
Czekaj, to było trzysta tak. Na ile? Jak?
dwieście na trzysta. dwieście na pięćdziesiąt jakoś.
Nie.
Lub pięćdziesiąt na dwieście lub dwieście na pięćdziesiąt. Opa i trzy diaksy.
dwieście czy trzysta?
Nie pamiętam.
Nie mamy żarcia.
Aha, jeden F P S.
Szary, nie mamy żarcia.
Rozumiem. To się posilaj zgniłym mięsem, to jest też moje jedyne żarcie. Bo reszta będzie plantacja.
Ale nie mam drewna, żeby zrobić tego. Wiesz, no, motyki.
Siekiera, motyka, mam trzy, dziewięć desek.
W ogóle taka historia, widzowie. Chciałem zrobić piec, żeby sobie przepalić coś. I miałem dużo kobla i zrobiłem
czterdzieści dziewięć.
około czterdziestu do pięćdziesięciu piecy i teraz się buduje piecami.
Ci ludzie to w ogóle widzicie właśnie, co oni robią. Tak, nie znam tych ludzi, więc...
Przyszedł na live'a, napisał, czy chcemy grać, zgodziliśmy się i mamy survival za darmo.
Darmowy, darmowy sobie serwer mamy. No nie no, będzie piękny dom z bloków żelaza. I złota.
I zło.
Właśnie, które właśnie kopię. Czekajcie. O nie, nie włączyłem timera. No już trudno.
Dobra, ja też walę dziurka na jedenaście.
To czekajcie. Ja ten, ja robię.
Też się...
To ja robię chwilowego stopa.
Co? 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 Co?
Co?
Patrz! To było takie coś!
Widzę!
Ja tu się wkopuję. Co?
A, a.
Co?
Ile diamentów.
Widzowie, zrobiliśmy sobie bazę koło źródeł lawy. Po prostu piecyk crafting i tam skrzynka.
I tutaj było przed chwilą też były tutaj diaksy.
Tak, i ja tak sobie mówię, żeby... Nie chciałem już łazić po cave'ach. No dobra, nie łażę już po cave'ach.
I po prostu wziąłem i wkopałem się w randomowy jeden klocek tuż obok. I co się okazało? Tam były diaksy. Znaczy są, bo jeszcze ich nie wykopałem, bo zginąłem.
Haha.
O nie! Trzeba tam łóżko zrobić.
No właśnie, ej, właśnie, ty teraz po prostu poszukaj owiec.
No to będę iść w stronę, ale pewnie nic nie znajdę.
Nici, o- ej, mogłeś skopać nici w tym.
Czym?
Na wełnę. I pozbieraj drewno.
Mam trochę, mam trochę nici.
I pozbieraj drewno.
Właśnie nie mam drewna. A, dre... <laughs> Właśnie, bo brakowało mi drewna cały czas.
<laughs> Okej, no to... Czekajcie, no, stoper już jest odpalony, to już stopujemy nagranie na chwilę. Okej, ym, no to właśnie, czekajcie, z- zastopuję timer i znalazłem mineshafta, w którym Kapciox był, ale zginął.
Tak, bo miałem pół serca i nie miałem żarcia. I mnie walnął szkielet z I am Boga.
I am Boga.
No.
Aj, aj, ale jestem dobry w tym. Widać, że ćwiczyłem lata praktyki na Skywars i Bedwars. <laughs> Lol. A ja, o, akurat tutaj była skrzynia. I dwa diaksy.
Fest, no.
I jeszcze kilofik.
I żelazny kilo.
Easy. I dynia.
Mm. To jest nasiona drzewa. Sadzonki.
Nasiona drzewek.
Ja też znalazłem skrzynkę, ale tam był tylko burok. Nasiona buroka.
Burok. F trzy. Ojej.
Jezus! Lawa mi się na ryj wylała.
Oj, oj, oj.
Oj, oj. Oj, oj, oj. Nade mną jest lawa.
Ja bloki lapisu też?
Nie, redstone i lapis, wiesz, to są takie tanie, że...
To są takie tanie bloki, że to nie będzie flex, to tylko to będzie...
Jezus no.
Będzie bieda.
Na ryj mi się cały czas lawa wylewa. Nie mogę.
Robimy wiaderko. Jeżeli mi się nie uda. Jeżeli mi się uda, zostawiasz suba i łapkę w górę.
A co robisz?
Wiadro.
Ale to jest easy.
Nie będzie to za... za... za ciężkie, ale...
Ale za.
Kurde. Czekajcie, zbuduję się na maksa do góry.
Na maksa, aż dwie kraty. Rób wiadro w lawie.
No, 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 na w lawie co nie jeszcze.
Po prostu chłop się bawi w Dreama.
Dream, dream, dream.
Dream Team.
O nie.
O.
No tam robię wiadro. Nie przeżyję. Nie, przeżyję to, jeżeli spadnę tam. Nie, nie przeżyję.
Przeżyjesz.
To ściągam seta. Klatę.
Wszystko.
Nie no, klatę ściągnę, bo wtedy już nie przeżyję.
Przeżyjesz.
Czekaj. Bo tutaj na ten gravel.
W lawie zrób.
Tun, dururun. Okej, to zostawiasz łapkę w górę, jeżeli mi się uda. Tun, dun. Nie, nie wyrzucam, nie umiem jeszcze ani razu tak nie zrobiłem. Nawet nie złapałem nigdy jeszcze wiadra.
Ja zrobiłem tak przypadkowo.
Aha, no to. Zostaw tego suba. Jak chcesz to. Ale jestem wprost, chłopie. O kurde. Huhuhuhu. Ale fart. Oj, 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 ile tutaj żelaza zostało? Free skills.
Super, kifor mi się kończy. Ale na szczęście mam dwadzieścia siedem piecy. Jezu, miałem crafting, zrobiłem go.
Ale zombiaków tutaj jest, Jezus Maria, no.
Nadal nie.
Jezus Maria. Najpierw sobie...
To skrzynię opróżniłeś? Name tag. Dobra, przepalamy.
Mamy nasionkę buraka. O, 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 o! Nie mam, nie mam tego.
Buroczka mamy.
Nie mam...
Mieczyka.
No.
A nie musisz. Jest łatwo.
Nie.
Zalej wodą.
No.
Jest, łóżko.
Łóżko mamy, uhu.
To zbierz więcej, bo ja mam przy sobie te nici.
No właśnie, łóżko, to dlatego nam tak potrzebne mineshaft. Skrzyneczka. Ile te was tutaj jest? Ile was tutaj jest? Ile was tutaj jest? Jezus Maria.
Więcej was miała matka miała. Tam jest skrzynka. Ja nie mam węgla, ja nie mam czym przepalić. Przepalę craftingiem. Ej, łukiem się da przepalić? Tak.
Da się.
O nie. Ja nie mam czym przepalić. A pochodniami? Nie. Kurde.
Wiem, że biłem się jak na jeden osiem przez chwilę, ale...
Mi jest potrzebne tylko jeszcze jedno. Ja mam przy sobie jedną wełnę.
Tylko trochę.
Ja mam przy sobie jedną wełnę, trzy nici. Więc musisz iść do naszego wyjścia.
To będzie coś, co jeżeli... Co będzie po prostu ratunkiem.
Idziemy. Tam nie ma skrzynki. Na razie idziemy eksplorować ze skrzynkami. Koksa jakbym znalazł lub mending. Ha.
Ja tu byłem. To nic nie ma.
Ale widać, że skrzynek nie opróżniłeś.
No bo nie znalazłem. Znalazłem jedną.
To jest moja już. Tak. To jest to moja.
To jest tam moja. Moja.
Monia Lisa.
Monia Iza.
O, to tutaj się, tutaj się wy-, wywaliłeś.
Gdzie?
Tutaj w tym czymś.
No gdzieś tam. Ale to jest taki serwer dla typowego kida, który nie umie grać, bo nie dość, że jest, wiesz, zapis itemów, bo nie umieją grać, no to jeszcze, wiesz, jeszcze takie kidosy typowe się zrzucają, gdzieś dają sobie lewitację.
No dokładnie.
Ale wali, my tam se gramy, nagrywamy.
J K W Kuba. <clears throat> Oj, oj, ja nie mam, ja nie mam co zrobić, chłopie.
O, złoto.
No nie no. No nie, no nie no. No nie no.
O, o przynajmniej zbierzesz wełnę, jak będzie widać.
Ej, no, nie no, i tak już nie potrzebujemy. A nie potrzebujemy nic już od...
Czemu? Czemu nie potrzebujemy?
No bo już mamy, stać nas.
Stać cię?
No chłopie, masz jeszcze trzy nici w ekwipunku, ja mam jedną.
No, ale to musisz zebrać wełnę, wiesz, ze schodów.
No tak.
A to ja wracam.
Lol, to tu jest tuż koło spawnu, możesz sobie tak nawet przejść tędy.
No może. O, tak. Wziąłem zegarek. Zrobiłem sobie. Cheat.
Ta, ta, cheat. Drak.
Tak, cheat.
Okej, no to... A robimy jutro live'a z czegoś? Rano?
Mhm.
Najwyżej sam zrobię może.
Cina zombie. Trzeba nam żarcia. O, pająk. Nie. Nie! Nie!
Przed graczem pająk, to jest najlepsze w ogóle.
Gracz pająk. Tak.
Pająk, jająk.
Super.
A, bo ja mam tutaj to już wyjaśnia wiele.
No to co, ale nie masz... No nie mam... Ja tam nie mam, no to nie masz też czego tu.
No nie, ale... Czekaj, no tutaj mamy...
O, telefon.
Tutaj jest nasza baza? Nie, tutaj jest nasza baza.
Znaczy, no. Nie potrzebuję żadnego
Tutaj jest miejsce, gdzie się kopałem i tutaj jest nasza ta.
Mamacita, señorita.
O chłopie, patrz ile mamy diaksów.
Babci mamy rano.
Na seta już nas stać.
Jednego.
Ej, robimy sobie tego? Robimy sobie jakby tak, że na przykład, że kilof, dwa, dwie czapki. Wiesz co chodzi?
Nie, seta nie. Siekierki robicie czy coś.
No, ale nie, czy chodzi mi o to, że czy robimy tak, że na przykład, że robimy, że ty bierzesz na przykład pięć diaksów, ja biorę pięć diaksów, czy że na przykład, że ja...
Aha, ja wędrówkę. No tak, dzielimy się równo.
No, no to...
Wykopaliśmy mniej więcej tyle samo.
No, nie tyle samo.
Cicho.
Tyle wykopałem ja? No nie. Ja wykopałem szesnaście, ty dziesięć.
Nie.
Tak. Ty miałeś dziesięć, ja wziąłem ze skrzynki dziesięć, jest na nagraniu.
Nie. Bo ja jeszcze później zobaczę.
No jeżeli masz jakieś w ekwipunku.
No, mam. Aż pięć pochodni. czternaście pochodni.
Robię tego raz, dwa.
Dwa kalofy.
Kilofy dwa. Tutaj będą takie.
Ja znalazłem perłę. Ej, zrób plantację.
Tutaj masz tego, teraz robimy...
Plantację zrób.
Okej, sekunda. Teraz robimy po siekierce.
Mamy dużo. Bo mamy buraki, arbuz.
Ej, po siekierce, potem co? Potem po klacie. Nie stać nas. No nie no. Na spodnie nas stać. Robimy po spodniach czy nie?
Nie.
To idzie tutaj, w odstawkę idzie. To będą takie itemy, gdzie...
Dawaj tą wełnę i nitkę.
Tutaj masz nitkę. W skrzyni jest.
A wełna?
Też. Patrz, tutaj, tutaj. Daj mi to, ja robię to.
Nie.
Daj mi to.
Nie.
Daj mi to.
Nie.
Aha, lol. Daj na YouTube. Bo się zaczniemy klepać.
I to dobra, stop.
No właśnie, no to daj mi wełnę.
No i jak ty niby teraz nie wychwilisz?
Daj mi dwie wełny.
Dajesz wełnę.
Spokojnie. Ej, czekaj, czemu... Czemu nie mam mojej jednej? A, daj, to daj mi dwie wełny. Daj mi drugą wełnę. Daj mi ją. Uff, już myślałem, że będziesz tam rzucał.
Ciebie tam zaraz wrzucę.
Ej.
I robisz plantację, daj się przespać. No nie!
No masz, no to czekaj. Okej. Ej, chłopie!
Spokojnie, mamy łóżko.
Kurde. Nie. I gdyby teraz ktoś wyłączył keep inventory, chłopie.
A, półtora serca. Otworzyłem tego. Ej, daj mi siekierkę diaksową. I kilo. Daj mi siekierkę. Nie! No, pacanie!
No, już się.
Chory jesteś!
Zabij się, zabij się, bo będziesz wtedy już wejdziesz już.
Nie będę miał!
Będziesz miał, jeżeli jest w tym samym miejscu postawione, a ty tam dalej miałeś spawn pointa, no to... Hihihi. Ej, nie, stop, stop, stop. Nie odradzaj się jeszcze. O, tutaj, teraz się odwróć. Widzisz?
No nie od...
Okej, no już czekaj, koniec.
Daj mi siekierę i...
Yy, masz w skrzyni wszystkie rzeczy. Masz, proszę. Oj.
I co podskakujesz?
Zamienimy się sprzęt.
Mamy ten sam sprzęt, chłopie. Okej, no już się nie bijemy. <laughs>
Co jest?
I co jest? Co się pali?
Na łóżko się będzie palić, bo pod tym jest lawa.
Tak.
Przenieś się. Masz potkę. Czekaj, na piece, na piece.
Czekaj.
O, pa. Pa, jaki prestiżowy piece mamy.
Tutaj.
Tu na piece. Nie, nie mam spawn pointa!
Ja wiem. O nie! Nie masz spa- Czekaj, nie, nie odradzaj się!
Jaki debil.
No nie, no patrz, no i teraz czekaj, nie tutaj.
No i fest jeszcze mi puścił hełm.
No tutaj, no, no i serio?
Tak.
No i... Dawaj wiadro. Na F pięć.
No F pięć? Tak?
Podwójnym.
Nie dam rady na podwójną.
No wiem. Dlatego robisz.
Na F pięć zrobię.
Okej, no to sprawdzimy, jeżeli zrobi.
Robię wiadro na... O, pato! Kraść?
Jedno? Dawaj.
S?
Ale na pojedynczym F pięć.
Chwila.
To jest skill, no.
Tylko powiększamy.
Ukradnij coś. I kratki też ukradnij kwiatki. Wow, nasze złoto. Farmy. No i go, i zabij się.
Nie, nie, robię.
Jak to coś to bo zabije. Hop, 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 hop.
Na hita jest. No wal. Dobra. Nie dobra.
Okej, no już się odradzaj i ja... To tak, dzięki za oglądanie.
Przenoszę łóżko.
Okej, przynieś łóżko i... i...
Pali się. Nawet seta nie mam.
Okej, dziękujemy za oglądanie. Dzięki, dzięki bardzo wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Siema. Tak, ja też.
To tak, dzięki za oglądanie, kończymy odcinek.
<laughs>